Siema widzowie, jestem na serwerze, który większość z was może kojarzyć, bo to jest Ferajna i to Ferajna trzy, która była w sumie najfajniejszą Ferajną według mnie. E, I oprócz mnie jest tutaj dilerek, który na szczęście nie wie, że z kolei ja tu jestem. On ostatnio go znalazł, podjarał się ogólnie, że znalazł w końcu save'a Ferajny, którego tak długo szukał i nagrywa teraz odcinek, w którym oprowadza po Ferajnie. Znajdźmy go, zobaczmy, gdzie on jest, czy jest w swoim domku, czy właściwie gdzie. I będziemy go trollować Wither Stormem. Ogólnie on nie wie, czy jest jeszcze jakikolwiek save tego serwera, a ja w całości go zniszczę, ponieważ Wither Storm jest naprawdę porąbanym mobem i zniszczy on zupełnie wszystko. Więc zostawcie łapkę i subskrybujcie mój kanał, a my teraz, dobra, musimy go znaleźć. Zobaczcie, tutaj jest dilerek, jest właśnie w siedzibie naszej partii. Meksykańskie żarcie. I tutaj mieliśmy takie oto taco, to było nasze logo. I ogólnie, słuchajcie, jak ja wszedłem w ten na ten serwer, to zachciało mi się płakać po prostu z nostalgii, dlatego że to była moja ulubiona ferajna. Patrzcie, tutaj jest między innymi mój domek, e, który budowałem, zielony Steve, domek dealerka. Wszystko po prostu to jest tyle wspomnień. Creepery, wcześniej tu była tuba, którą chyba ja spaliłem <laughs> jako troll. Dobra, ale wiecie co? Musimy się teraz skupić, dlatego że musimy, patrzcie, skampić się gdzieś tutaj na przykład. Musimy zmienić sobie mod na Creative'a teraz i dać sobie niewidzialność. Teraz jesteśmy niewidzialni, więc mam nadzieję, że dilerek mnie nie zauważy, a ja zaczynam trollować go najpierw takimi małymi witherowymi stworzeniami. Gdzie on właściwie jest? Okej, on jest tutaj, więc będzie szedł w stronę Zo, Yeti Kotleti oraz e, Iglo. Yeti Kotleti! I my tutaj zaczniemy od zrobienia, patrzcie, czegoś takiego. Zobaczcie na to. Czy on zobaczy te mopki?
To jest jakiś resource pack, dobra, what?
LOL, dobra, zobaczył te creepery. Zespawnujmy jeszcze w takim razie coś innego. Pytanie brzmi, gdzie on może być, ale ja zespawnowałbym, patrzcie, za nim może, za nim, on jest tutaj, ja spawnuję tutaj to. Patrzcie, patrzcie na to.
To jest...
<laughs>
Czy to Koloseum jest w jakiś sposób przeklęte? Czy...
Ja nie mogę!
To, to jakieś... Co? Co? Co?
O nie! O nie! Rozwaliła go tamta macka, co jest? Dobra, pytanie brzmi, gdzie on się zespawnował. Nie mogę się do niego tepnąć, żeby nie zobaczył partikli, więc muszę go znaleźć.
Dobra, jest keep inventory true, przynajmniej tyle. Gdzie mnie wywaliło? Co to jest za miejsce? To jest... Czy to jest spawn?
Dobra, odwiedza on tutaj jakiś domek z tego, co, co widzę. E, postawmy mu tutaj może jakieś kolejne rzeczy. Co tutaj jeszcze jest? Spidery, patrzcie, są zarażone spidery. Okej, zespawnujmy je tutaj.
Nic nie ma, to jest pusty budynek, jest ogromny budynek. Ktoś się naprawdę postarał, żeby zrobić... Dobra, te, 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 ten pająk wygląda jak tamten. To, to było głupie wiadro, to było głupie wiadro. Okej, żyję.
Teraz jak pójdzie do ferajny, to ja muszę już tam być i musimy zrobić jedną bardzo, bardzo ważną rzecz. Słuchajcie, potrzebny nam jest e, Soul Sand, potrzebny nam jest Command Block i potrzebne nam są Wither Skulle. Dobra, bardzo dobrze, bardzo, bardzo dobrze. Okej, i on tutaj idzie w stronę M W-ki.
Okej, żeby nas nie zobaczył tylko, bo to jest najważniejszy moment tego odcinka, słuchajcie. Żeby nas tylko teraz nie zobaczył. Okej, on coś tam czyta. Szybko, szybko. Jest Witherstorm. On to musi zobaczyć, dlatego że tutaj przecież są ten. Tutaj są przecież wskaźniki bossów.
Kto zespawnował Withera? Na serwerze nikogo nie ma. To nie jest Wither, serio Witherstorm. What the hell? Czy to... Czy to Tritsus coś kombinuje?
Ale czy on wie, że Witherstorm jest tak niebezpieczny jak jest, czy też nie? To jest bardzo ważne pytanie. Czy on wie, że on zniszczy całą ferajnę?
To mi się nie podoba. Na moim serwerze jest Witherstorm, a najgorszy jest... Ja nie wiem, czy są save'y tego świata.
Tutaj jest domek M W-ki w ogóle. Domek M W-czki bardzo fajny był, pamiętam, że go lubiłem. Kiedy on zacznie nawalać właściwie?
Tam jest metro, dobra, okej. Jeżeli będę musiał uciekać przed Witherstormem, to wiem dokąd. Okej,
Uwaga, patrzcie na to, patrzcie na to.
okay, on cały czas tutaj rośnie. On się chyba ładuje. On się chyba załadował.
Zaczęło się. On wciąga na początku małe itemki tylko i, po, i pojedyncze bloki. Następnie zacznie wciągać coraz to większe bloczki cały czas. O nie, tylko nie nasza partia. Czemu akurat tutaj się zatrzymał, żeby to rozwalać? Co jest?
Ziomuś, jak masz coś wcinać, jak masz połykać mi tutaj świat, to chodź do domu do Knesa.
Czemu ty niszczysz naszą ferajnę, Witherze?
Dobra, no super. Ewidentnie to zrobi ktoś z partii Pizza i Sprawiedliwość. <laughs> Dobra, no. Ej, ej, chodź, ziomuś, ziomuś.
On nie wie, że Witherstorma da się rozwalić tylko i wyłącznie jedną rzeczą, a jest to to oto T N T. Dobra, uwaga.
Co ja mam zrobić, żeby uratować ten świat? No i super, zostałem zabity.
Dobra, patrzcie, tutaj jest komenda na ustawienie, którą on ma mieć fazę, więc dajmy teraz fazę drugą.
Ja muszę iść do tego Withera. On jak ma rozwalać mi ferajnę, to ja choćby chcę to widzieć. <laughs> Gorzej, że nie mam chyba backupu już tej mapy.
Ej, patrzcie, on urósł! Ja nie mogę! Zobaczcie, co się z nim dzieje. On zaczyna być gigantyczny. Okej, da- daliśmy mu jedno ulepszenie, że ma fazę teraz drugą, której już ma jedną z tych swoich charakterystycznych, dziwnych e, mord widerskich.
Dobra, muszę być bardziej sprytny. Kto może mieć jakieś dobre itemy, które mogę ukraść? Po prostu.
I mam nadzieję, że Karol tutaj z powrotem przyjdzie. Gdzie jesteś, dealer? Gdzie jesteś? Ja nie wiem, czy w ogóle do niego nie zadzwonić i mu o wszystkim nie powiedzieć, ale zróbmy jeszcze jedną fazę Withera.
To co się stało w tym magazynie? Tego tu na pewno nie było, ale dobra, tu są jakieś koks itemy.
Okej, ja widzę, że on się ubrał teraz w kolejną zbrojkę jak na razie. Czy on będzie próbował cały czas bronić tej ferajny? Czy co on będzie próbował właściwie zrobić? To jest bardzo ważne pytanie. Zobaczcie, podleciałem tutaj. O, on się uzbroił po raz kolejny i to w jakieś lepsze itemki nawet. Czy on wziął wszystko, co miał w ekwipunku, czy mi się wydaje? On okrada innych, żeby powstrzymać Withera!
Dobra, załóżmy, że jestem gotów. Załóżmy, że mam itemy, które są mi po prostu potrzebne. Gdzie on jest? Tam jest ten dziad. Yo, what?
Jest, idzie tutaj, więc pora w takim razie na fazę czwartą. O kurde, chyba przesadziłem trochę.
Co to ma być? Ja się pytam, co to jest?
Okej.
Zdecydowanie przesadziłem.
Wszystkie owce wcina! Dobra, zabił wszystkie te owce. One są już martwe. Ja przepraszam was, owce, że was nie uratowałem. No nie mam jak!
On teraz będzie zabierał coraz to większe kawałki ferajny i zjadał ją w całości. Czy on nadal myśli, że może go pokonać w ogóle?
Jak takiego dziada w ogóle zabić? Co to ma być? Ktokolwiek to zespawnował tutaj, to powinien wiedzieć, że nie mamy narzędzi, żeby się go stąd pozbyć. Wow! Okej, nagle wybuch.
Co jest?
Tritsus. Tritsus ma achievement. Czyli Tritsus jest na serwerze, na Vanishu.
Ej, co jest? On teraz podleciał do góry. Co się zaczyna dziać? Nie! Tritsus? O nie, bo ja zdobyłem achievementa przez zabranie mie- miecza.
Dobra, dzwonię do Tritsusa.
E, dealer do mnie teraz dzwoni. Halo?
<laughs> Tritsus, czy to twoja czy to twoja robota?
Co tam? No dobra, niech ci będzie, stary.
Okej, ale ty masz, ale, rozumiem, że masz możliwość pozbycia się go stąd, tak?
Tego Withera?
Tak, tego Withera, tego takiego jakiegoś owada, który tu lata, no.
Eee, a czemu miałbym się go pozbywać?
No okej, jeżeli się nie możesz go pozbyć, czy jest opcja, żeby go przekierować jakoś bardziej na chatę Doknesa i Shendiego, tutaj te creepery?
<laughs> Nie mam pojęcia.
W ogóle co robi ten wielki kaktus z domu Doknesa?
Ej, dobra, czekaj, gdzie ty jesteś? Wiesz, to jest Witherstorm, na- najpotężniejszy boss w Minecraft.
No wiem, widzę, zauważyłem.
O, a tu jest najwyższy kaktus! Ej, dobra, ogólnie jestem tutaj obok ciebie.
No okej, fajnie, ale rozwaliła mi się elytra i nie za bardzo mam jak stąd uciec. Mogę tylko perełkami się ratować, ale to nie jest rozwiązanie na długo chyba.
Dam ci lifehacka na ucieczkę od Witherstorma. Musisz mieć kuszę i enderperły.
Okej, fajnie, nie mam kuszy, mam enderperły. <laughs> O, jo, uciekłem, uciekłem od niego. Tepnąłem się do środka jakiejś wieży, czy jakiegoś zamku.
Ogólnie tak się składa, że można rozwalić tego Witherstorma, dlatego że mam specjalny item, który może to zrobić.
No to weź, może to zrób, stary, bo mój łuk nie działa. Nawet nie sięgam do niego. To nie jest tak, że on jest słaby, on nie sięga.
No tak, ale i tak nie da się go rozwalić łukiem.
Mo- możesz go rozwalić łaskawie, Jeżu? Możesz coś zrobić?
<laughs> Tak, a gdzie ty jesteś?
No w jakimś zamku, jestem w jakimś zamku z kobla. To jest czyj zamek? Nie, Shendiego? Nie, nie wiem czyj.
I teraz słuchaj, na początku proponuję, żebyśmy ogólnie zwiększyli Witherstorma jeszcze bardziej, bo chcę ci pokazać, jaki jest maksymalny i chcę zobaczyć, czy rozwali cały dom Doknesa.
Jeżu, ale czekaj, ale, ale masz... O, rozwalam dom Doknesa, rozwalam dom Doknesa, pali się.
Co? <laughs>
Ej, ale masz backupa, prawda?
Co? A ty nie masz?
No ja nie mam backupa, przecież ty mi wysłałeś.
Nie no, mam, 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 spokojnie.
Okej, to chcę zobaczyć, co się stanie.
Patrz, zwiększamy go.
Owce, owce w łódce, what?
A widzę to! <laughs> Jak on zżera wszystko, ej! Nigdy się nie spodziewałem, że na ferajnie będzie coś takiego, nie? Powinna cała ferajna go powstrzymać tak naprawdę, ale jako że jesteśmy tylko my dwaj, to tutaj jest takie T N T. Gdzie mam je postawić? On robi gigantyczny wybuch jakby co.
No to stary, chyba dobrze wiemy gdzie.
A, w domu Doknesa, bo zawsze go trollowaliśmy.
W kopule, tutaj patrz, tu jest kopuła, tu jest kopuła, stary, myślę, że jest ostateczny troll na domku Doknesa.
Dobra, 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 dobra. Dobra, odpalamy, odpalamy.
Patrz na to. Patrz, co się teraz stanie. Radzę ci odejść, bo inaczej cię wciągnie.
Nie, nie wybuchło, Jeżu. To, to nie wybuchło. To jest... To buczy. To jest tylko bóg.
O nie! Ej, całą farmę komuś zabrał! O kurde, zobacz, T N T zaczyna działać tak w ogóle.
Ej, no, ekran mam jakiś porypany. O, o, zaczyna stary przenikać. Ale to dziwnie wygląda. Świeci się jak, jak smoka jajo.
O kurde!
Okej, dobra.
Co jest?
Odwaliło. Wszystko mam białe.
Aaaa! <laughs>
O, widzę to, widzę to.
Ej, domku Doknesa nie ma w ogóle. Patrz, uderz to.
Co uderzyć? To?
No.
No nie mogę.
A na survivalu?
Stary, ale wiesz co najlepsze, że...
Patrz, patrz co się dzieje.
O!
Pycha sobie stary z powrotem command blocka i wstaje!
Go się da pokonać w ogóle, stary?
Da się go pokonać, za chwilę ci pokażę jak.
Mam lekkie lagi, ale no widzę, co odwala.
Dobra, to dajemy go na maksymalne. Patrz, co się z nim stało, zobacz na niego.
No widzę, widzę. I tu już, ale stary, to się wymknęło spod kontroli. To jest więcej niż zniszczony domek Doknesa.
Zrobiłem, że można do niego wejść teraz komendą.
Okej, czy mogę do ciebie tepnąć? Tepnąłem się do ciebie. Stary, czy my jesteśmy w innym... Czy my jesteśmy w środku Witherstorma?
Jesteśmy w środku Witherstorma ogólnie na cheatach teraz. <laughs> Patrz, tutaj jest główny pokój, a tutaj ja teraz kładę T N T obok niego i je wysadzam w powietrze.
Okej, dobra, dobra. Okej, czyli rozwalamy go od środka tym samym T N T.
Bęk! Tak, rozwalamy go od środka, zdecydowanie.
I to jest jedyny sposób, żeby go pokonać tak na amen.
W sensie ogólnie, ogólny sposób to jest nawalanie go po prostu mieczem w to. O nie! Ej, to T N T spadło i to się podwyższyło.
To dobrze czy niedobrze?
Nie wiem, to oznacza, że to T N T gdzieś wypadło chyba w takim razie.
<laughs> Mam nadzieję, że nie na ferajnę znowu.
Dobra, teraz próbuję jeszcze jedno odpalić. Albo nawet dwa. <laughs>
Dałem nam siłę dwadzieścia, czy możemy go bi... Ej, pa, możemy rozwalić macki teraz.
No, macki ogólnie można rozwalać.
To dajesz, rozwalimy mu macki. Może to coś da, nie wiem. Ej, dobra, już się... Ro... Ale tu jakieś idą moby dziwne.
O! Wybuchło! Coś stało. Nic! Chyba nic się nie stało.
No nie gadaj, znowu mam biały ekran, na pewno coś się stało.
A teraz wysadza się jeszcze drugi, o nie! Chyba przesadziłem trochę. Dobra, jest.
Eee, trochę.
Patrz, a ja ogólnie próbuję to rozwalić, ale chyba musimy najpierw rozwalić moby. Dobra, ej, co, zauważyłeś coś dziwnego w tej grze?
Co?
Zastopowałem czas tymi T N T przypadkowo.
<laughs> Jak, jak się pytam, jak, o co chodzi?
O! Co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje?
Ty chyba rozwaliłeś command blocka jakoś?
Chyba rozwaliłem wszystko! <laughs> Tak!
Czy to tak miało wyglądać, jesteś pewny? Ej, jo, wywaliło mnie!
Sielanka ocalona!
Jestem pod... No.
Patrz, spada już cały Wither.
Nie gadaj, nie gadaj.
Jest!
Ale nie gadaj, że sielanka jest git.
Zarąbiście!
Okej, dobra, no Wither leży.
Jak ci się podobał troll? <laughs>
Słuchaj, no jako że sielanka została, to daję solidne dziesięć na dziesięć. No może dziewięć.
No to bardzo dobrze. Wy widzowie zostawcie w takim razie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, wbijajcie też na kanał Dilerka, bo też nagrał ze mną odcinek. I my widzimy się już w kolejnym odcinku. To na tyle. Na razie. Trz.